W niedzielę trzydziestego czerwca odbyła się gala finałowa trzydzieści trzy Festiwalu Mozartowskiego w Warszawie, na którą tłumnie przybyły znane polskie osobistości. Nie zabrakło także Alicji Węgorzewskiej, która pojawiła się na wydarzeniu ze swoją dorosłą córką Amelią. Zobaczcie, jak zaprezentowały się na tle pozostałych gwiazd. Alicja Węgorzewska bryluje z dorosłą córką na salonach. W niedzielę trzydziestego czerwca w Teatrze Polskim w Warszawie miało miejsce jedno z ważniejszych wydarzeń kulturalnych w tym roku. Chodzi o galę finałową trzydzieści trzy Festiwalu Mozartowskiego, na którą tłumnie przybyły znane polskie osobistości. Pojawili się między innymi Joanna Horodyńska, Anna Męczyńska czy juror Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, Tomasz Wygoda. Nie zabrakło także znanej między innymi z roli trenerki w The Voice Senior Alicji Węgorzewskiej, która tego wieczora była jedną z prowadzących galę. Tym razem Alicja Węgorzewska pojawiła się na imprezie z kimś jeszcze. Mowa tutaj o jej córce Amelii Whiskerd, która jest owocem miłości jej i byłego męża Petera Whiskerda. Pociecha mezzosopranistki niedawno skończyła dwadzieścia dwa lata i choć początkowo swoją karierę wzorem swojej mamy wiązała ze światem muzyki, to obecnie nieco zmieniła swoje plany i studiuje aktorstwo w Warszawskiej Szkole Filmowej. Nie przeszkodziło jej to jednak w tym, aby pojawić się tego wieczoru razem ze swoją mamą w Teatrze Polskim, gdzie swoją obecnością zrobiła prawdziwą furorę. W galerii znajdziecie najnowsze zdjęcia Alicji Węgorzewskiej i jej dorosłej córki. Zobaczcie, jak tego wieczoru się zaprezentowały na tle pozostałych gwiazd.